Co, masz słabe oświetlenie, kiedy się malujesz? Chodź, pokażę Ci coś. Nie mogę się doczekać, żeby pokazać Wam, co jest w środku. To lustro nie tylko świetnie wygląda, ma funkcje, które przydadzą Wam się do uzyskania idealnego makijażu. Dyfuzor świetlny, a nie badziewne LEDy, 3 barwy światła oraz funkcja ściemniania. Macie światło zimne, ciepłe i neutralne, wszystko w jednym miejscu. I co najlepsze, to lustro świetnie sprawdzi się w łazience ze względu na matę grzewczą. Koniec z zaparowanym lustrem po gorącym prysznicu. Lustro jest zawsze gotowe do użycia, dzięki czemu makijaż wychodzi perfekcyjnie. A do tego eleganckie, stylowe wykończenie, które nada charakteru każdej łazience. I pomyślcie, to lustro będzie pasować nie tylko do łazienki, ale również na przykład do przedpokoju, gdzie przyda się na szybkie poprawki przed wyjściem. Jeśli szukacie lustra, które sprawi, że Wasza rutyna makijażowa stanie się przyjemnością, to koniecznie sprawdźcie Balneo. Dla mnie to był strzał w dziesiątkę.